Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku omówimy różnicę pomiędzy komercyjną i publiczną ochroną zdrowia. Skupimy się na kwalifikacjach personelu, na różnicach pomiędzy benefitem medycznym a deklaracją POZ, czym jest deklaracja POZ, a także na różnicach wynikających z dostępności sprzętu i kwalifikacji personelu medycznego w poradniach komercyjnych i tych publicznych. W publicznej ochronie zdrowia personel musi mieć udokumentowane kwalifikacje. Oznacza to, że praktyka jest tak samo ważna jak wiedza. Dla przykładu, pielęgniarka, która szczepi Twoje dziecko, powinna posiadać ukończony kurs kwalifikacji szczepień. Podobnie dotyczy to lekarzy i psychoterapeutów. Czy masz tego świadomość, że w publicznej służbie zdrowia, na przykład w poradni specjalistycznej takiej jak ginekologia, struktura ma znaczenie? Oznacza to, że lekarz specjalista może mieć pod sobą mniej doświadczonego lekarza, który jest w trakcie specjalizacji. Dzięki temu masz pewność, że Twój przypadek, nawet jeśli jest trudny, zostanie omówiony z bardziej doświadczonym lekarzem. Jest to także o tyle ważne, kiedy dotyczy to psychoterapii. Psychoterapeuci, którzy pracują w ramach refundowanej opieki zdrowotnej, są to wykwalifikowani specjaliści, którzy ukończyli studia pięcioletnie, jednolite na kierunku psychologia lub psychologia kliniczna, ale są także po drugim roku szkoły psychoterapii. Z pewnością obserwujesz rosnący trend i co chwilę otwierające się gabinety psychoterapii. Upewnij się, że osoba, której zaufasz, posiada odpowiednie kwalifikacje. Teraz warto również dotknąć tematu różnic pomiędzy abonamentem medycznym, komercyjnym, a deklaracją POZ. Wyobraź sobie, że dysponujesz karnetem. Tak, deklaracja POZ jest to pewien rodzaj karnetu, z tą różnicą, że usługi są nielimitowane. W praktyce oznacza to, że deklaracja podstawowej opieki zdrowotnej wiąże się z tym, że możesz dokonać wyboru lekarza pierwszego kontaktu, pielęgniarki, a w przypadku kobiet także położnej. Warto dodać, że masz możliwość dwukrotnej, bezpłatnej zmiany placówki, z której usług chcesz korzystać. A jak to wygląda w przypadku komercyjnych abonamentów medycznych? To wszystko zależy od Ciebie, na który pakiet się zdecydujesz, jakie usługi masz nielimitowane, a do których będziesz musiał dopłacić. A więc, czy posiadanie komercyjnego abonamentu medycznego wyklucza posiadanie deklaracji POZ? Całkowicie nie. Pamiętaj o tym, że możesz w pełni korzystać z benefitu medycznego, który otrzymałeś w firmie lub zdecydowałeś się samodzielnie go wykupić, a także posiadać alternatywę w postaci refundowanej opieki zdrowotnej. Miej na uwadze to, że jeśli decydujesz się na płatną opiekę zdrowotną, Twoje konsultacje, recepty, skierowania oraz badania laboratoryjne i specjalistyczne będą w pełni odpłatne.
Podobnie z hospitalizacją. Inaczej wygląda sytuacja, kiedy korzystasz z refundowanej opieki zdrowotnej. Wówczas Twoje badania specjalistyczne i laboratoryjne, hospitalizacja, a także skierowania i recepty będą bezpłatne. To oznacza, że będą pokryte z Twojej składki zdrowotnej. Warto mieć to na uwadze, jeżeli Twój proces leczenia będzie długotrwały i skomplikowany. Jesteś przekonany o tym, że usługi w ramach komercyjnej opieki zdrowotnej są wyższej jakości niż te w ramach publicznej ochrony zdrowia. Nie zaskoczę Ciebie mówiąc, że ten sam lekarz może prowadzić komercyjną praktykę oraz przyjmować w publicznym sektorze zdrowia. Nie ma w tym nic nowego. Pomyślmy o podstawowej opiece zdrowotnej. Tam, podobnie jak w fabryce, lekarze pracują na zmiany. Słowo fabryka nie jest tutaj przypadkiem, ponieważ w POZ-cie lekarze pracują od 8 do 18. Oznacza to, że zmieniają się, a więc tym samym lekarz, który przyjmował do niedawna w ramach refundowanej opieki zdrowotnej, ma możliwość poza swoim grafikiem również przyjmować komercyjnie. Dzięki temu pacjent ma możliwość zdecydować o tym, czy poczeka na swoją kolej w ramach refundowanej opieki, czy też zdecyduje się zapłacić za nadgodziny lekarza. A więc musisz mieć tego świadomość, że kwalifikacje lekarza nie zmieniają się w ramach otwartego grafiku. Tu nie ma złego wyboru. Każdy jest dobry. Warto mieć na uwadze subtelne różnice, na przykład te dotyczące kwalifikacji personelu medycznego. Jeśli posiadasz płatny pakiet medyczny, jednocześnie możesz korzystać z deklaracji lekarza pierwszego kontaktu. Decydujesz się na płatne zabiegi, weź pod uwagę kosztowną hospitalizację. Nie trać zaufania do publicznego sektora medycznego. Zachowaj dwie możliwości. Napisz w komentarzu, z której opcji korzystasz najczęściej. Subskrybuj mój kanał i niebawem widzimy się w kolejnym odcinku Stanu Zdrowia. Do zobaczenia.